Cześć, witajcie, jestem Matuss i ostatnio bardzo często, czy to na streamach, czy na filmach, pojawiają się pytania o mój celownik, o ten skrypt na F P S podczas tabeli i tak dalej. Postanowiłem, że w końcu zbiorę się i udostępnię wam mój config. W opisie macie oczywiście do niego link. Jak widzicie, celownik zmieniłem z tego, co miałem ostatnio i na nim aktualnie będę grał, więc jest on tam wpisany. Co do najważniejszych zmian w moim konfigu jest to, że skok mam na scrollu w dół i na spacji komunikację w grze. Na klawiszu C mam ustawionego noclipa, na którym latamy podczas na przykład gry na botach z komendą S V cheats. Reszta jest standardowo, więc za dużo w klawiszach nie zmieniałem. Rozdzielczość, jak sami widzicie, cztery na trzy i osobiście gram na rozciągniętej. Co do czułości myszy jest to tysiąc D P I, a w grze gram na czułości jeden kropka dwa. Viewmodel też jest trochę zmieniony i znajdziecie go również w linku razem z ustawieniami wideo. Fajną zmianą jest również to, że jak naciśniecie raz przycisk Q, to broń wróci wam do tej, którą mieliście na początku, więc nie trzeba tak jakby naciskać Q dwa razy, tylko jedno naciśnięcie to tak jakby dwa. Przydaje się to przy graniu Deaglem czy A W P. Dodatkowo znajduje się tam również config, który może wam posłużyć do treningu. Jak wejdziemy sobie na boty i wpiszemy w konsoli exec training, to jak widzicie zmieni się czas rozgrywki, ustawi się nieskończona amunicja, duża ilość pieniędzy i tak dalej. Po prostu macie możliwości trenowania sobie różnych rzeczy, granatów, smoków i tak dalej. Przejdźmy teraz może do instalacji konfigu. Jak pobierzecie folder, to znajdziecie w nim C F G, notatnik, w którym znajduje się celownik, viewmodel, opcje uruchamiania i tak dalej oraz zdjęcie z moimi ustawieniami wideo. Żeby wszystko działało poprawnie, wchodzimy sobie w pliki lokalne gry, C S G O i podmieniamy cały folder C F G. Następnie z tego folderu kopiujemy trzy pliki: config kropka C F G, wideo oraz video defaults. I przechodzimy do folderu Steam, User Data i teraz wchodzimy w konto, na którym chcemy zainstalować ten config. Jeśli logowaliście się na kilku kontach, to będzie tych folderów więcej. A jeśli chcemy na nasze na przykład główne, to wchodzimy na stronę, do której linka macie w opisie, wklejamy tam link do naszego profilu Steam i tam zobaczymy takie numerki jak Steam I D trzy. I w takie numery w tym folderze klikamy. Następnie siedemset trzydzieści local C F G i tutaj wrzucamy te trzy skopiowane pliki z poprzedniego folderu. Przed odpaleniem C S A wpisujemy w opcjach uruchamiania i w nich jest to ważne, żeby na końcu dopisać plus exec autoexec kropka C F G, bo jak tego nie wpiszemy, to skrypt na F P S-y podczas tabeli i zmiana broni na Q nam nie zadziała. Pamiętajcie, że jeśli nie macie również monitora stu czterdziestoczterohercowego, to nie wpisujcie tam freku sto czterdzieści cztery i refresh sto czterdzieści cztery. To na tyle, jeśli macie jakieś pytania co do ustawień i tak dalej, to piszcie w komentarzach, ja postaram się na nie odpowiedzieć. Subskrybujcie kanał, bo to pomoże mi w rozwoju i zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się i cześć!